I ja myślę, że bym przyjął.
To jak najbardziej chętnie przyjmujemy, tak?
Dwupokojowe trochę mało, ale bym przyjął.
Ale jakie, jaka lokalizacja?
Zapraszam.
Warszawa, Kraków?
Już mi to jest obojętne.
Tak.
Nawet Ciechocinek bym przyjął.
Czyli, no właśnie, pytanie, wiecie, dostaną mieszkania, co to znaczy dostaną mieszkania? Być może te mieszkania dostaną w zamian za kontrakty reklamowe, może się okazać, że to chodzi o czysty biznes i tyle.
Słuchajcie, a taki temat, Business Insider pisze, nagroda za złoto z Paryża, oto co wiadomo o mieszkaniach za medale, bo nie wiem, czy słyszeliście, ale nasze medalistki, bo w tym roku jakby osiągnięcia medalowe są bardzo sfeminizowane, nasze medalistki dostaną nagrodę w postaci mieszkań.
Mhm.
Podczas Igrzysk Olimpijskich w Paryżu Polacy zdobyli dziesięć medali, w tym jeden złoty. Poza krążkami polscy olimpijczycy otrzymają też inne nagrody. Wśród nich najbardziej spektakularnymi miałyby być mieszkania dla złotych medalistów. Ostatecznie dostaną je też trzy srebrne medalistki. No i to jakby generalnie podsumowując, chodzi o to, że taki, taki deweloper bardzo znany będzie budował, no i jakby jako, że chce sobie rozreklamować, no to jakby zaproponował, że da te mieszkania naszym złotym i srebrnym medalistkom. Marketingowo ruch bardzo ciekawy. No i tutaj jakby w artykule ostatecznie nasza jedyna złota medalistka otrzyma dla siebie dwupokojowe mieszkanie, które w aglomeracji warszawskiej może kosztować nawet milion złotych. Dwupokojowe mieszkanie już w aglomeracji warszawskiej milion złotych. Zwłaszcza, że mieszkanie to będzie już wykończone przez firmę tutaj Leroy Merlin, czyli też się jeszcze druga firma podpięła pod działania marketingowe. W komunikacie Prof. Budu, bo tak się nazywa ten deweloper, nie poinformowano, na ile pokoje mogą liczyć srebrne medalistki. <laughs> Jestem ciekaw, na ile. No w każdym razie, czy myślicie, że to jest jakby taki... Bo rozumiem, że to nie jest jakby inicjatywa rządowa, że rząd zasponsorował naszym medalistkom, bo to już by śmierdziało mocno komuną po prostu, że tam...
Mhm.
Marketingowa.
Tylko po prostu jakiś tam deweloper swój prywatnie za, za, zaproponował. No tak jak mówiliśmy tu wcześniej o temacie sponsorów dla sportowców, bo sportowcy są niedoszacowani, niedodotowani, no to w takim razie powinni szukać prywatnych sponsorów.
Czemu nie?
No to proszę, masz tutaj sponsora post factum, nie?
Marketing.
No właśnie, pytanie, wiecie, dostaną mieszkania, co to znaczy dostaną mieszkania? Być może te mieszkania dostaną w zamian za kontrakty reklamowe do wykorzystywania ich
Nie ma o tym mowy w
Bardzo,
wizerunku w tym, więc,
artykule.
bardzo możliwe jest to, tak, że po...
więc yy, dokładnie, więc tutaj by trzeba było się zastanowić, bo ekwiwalent, ekwiwalent reklamowy w zamian za, yy, za mieszkanie może się okazać, że tu chodzi o czysty biznes i tyle.
No to tak jak wszyscy nasi sportowcy, tak jak tu też mówiliśmy jednym z tematów dzisiaj Bizłyka, wszyscy sportowcy, wiesz, gdzieś tam sprzedają tą powierzchnię reklamową na swoich nartach czy innych jakby tam, wiesz, strojach sportowych, no to dlaczego nie, tak?
Tak.
Tutaj, wiesz, Adam Małysz jeszcze przez wiele, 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 wiele i do dziś dnia po zakończeniu kariery reklamuje przeróżne rzeczy, bo po prostu jest osobą rozpoznawaną, czy, czy inni Kuśnierewicz, tak, Kuśnierewicz, Babiarz, kto tam jeszcze?
I bardzo lubianą.
Babiarza to akurat znamy ten dosyć mocno z
No
Babiarz to już nie, nie,
telewizji.
jakby nie patrzeć, jakby nie patrzeć, to jest taki barter, barter
babiarz to nie.
Hołowczyc.
biznesowy, wizerunek za, za, za twój produkt, więc biznesowy ruch.
Mm.
Zgadza się. Także myślicie, że dobry? Możemy zasponsorujemy jakiegoś, jakieś mieszkanie dla jakiegoś sportowca, słuchaj.
Kurczę, a może meble i już po
Nie, ja to,
O, meble.
robocie. Ma to,
słuchajcie, ja, to, ja tutaj bym
Trzeba było.
trzeba ogarnąć temat.
wrzucił, ja to bym wrzucił wątek może sponsoringu Bizłyka, nie? Bo jakby gdzieś nasz content ogląda już trochę ludzi, coraz więcej ogląda i coraz więcej myślę, że będzie oglądać. Może, może, nie chodzi o wpłaty, może ktoś widzi wartość, może ktoś widzi wartość w tym, żeby pokazać swoją firmę na łamach czterech przedsiębiorców, którzy gadają ciężkie rzeczy czasami.
Wpłacajcie po pięć złotych. Aha, sorry.
Ciężkie rzeczy. No to wiesz, to musiałby być ktoś, kto się nie boi po prostu, tak? Kto myśli inaczej.
Co ty?
To nie może być firma, która jest poprawna politycznie i tak dalej, i tak dalej, tylko
Myślisz, że mamy takie firmy w Polsce?
Nie, znaczy nie. Tak, moja.
wiesz, no to jest, to jest tak, nie? Jak, jak powiesz, że lubisz koty, no to znaczy, że inni odbiorą, że nie lubisz psów. Jak powiesz, że nie lubisz psów, to lubisz koty. Bo w, w ogóle w po, mental, bo tu mieliśmy o czym innym gadać, ale wiecie, jak jest polski mental, nie? W Stanach Zjednoczonych masz republikanów i masz demokratów. I to jest tak, że wiesz, jak ktoś jest republikaninem, to nie myśli, że kurde, tamten jest debilem, tak? A ten też nie myśli, że ty... U nas jest tak, że albo jesteś...
Ale jak ktoś jest demokratą, myśli, że republi- republikanin jest
Dawid. Dawid.
To z
debilem, nie?
Dawid.
redneckiem jest bardziej prędzej niż ten.
Tak, no.
Ale wiesz, o co mi chodzi, że jakby w Polsce albo jesteś pisowcem, to jesteś, wiesz, kretynem i tak dalej, masz beret i tak, i jakby wiesz, i oglądasz T V P, teraz już nie, bo oglądasz Republikę i tak dalej. Albo jesteś z drugiej strony, wiesz, za Platformą, oglądasz T V N, w ogóle modlisz się do Ikei i jakby do tych wszystkich jakby takich lewackich rzeczy, więc no generalizacja tak, ale w Polsce nie ma czegoś takiego, że można być inteligentnym
Ge- generalizacja. Tak.
Inaczej.
wielbicielem lewicy, inteligentnym głosującym na Platformę albo inteligentnym pisowcem, bo zawsze ten drugi jest głupszy od ciebie, nie? Jakby wiecie.
Ale oni sami siebie też potrafią zaorać. To nie ma co się przyznawać czasami.
No tak, ale to wiesz, chodzi o to, żebyśmy się, kurczę, wiesz, potrafili różnić w opiniach, ale jednocześnie nie uważali się za skończonych debili, bo mamy takie czy inne zdanie, tak? Ja wiem, że Łukasz na przykład zupełnie inaczej głosował w tych wyborach niż ja, ale nie uważam go za idiotę, tak?
Jak głosowałeś?
Oczywiście, że na Rudego.
No, więc jakby, wie,
Nie.
Także jakby jakiś deweloper chciał nam dać mieszkanie tutaj do promowania na Bizłyku, to jak
wiecie...
I ja myślę, że bym przyjął.
najbardziej chętnie przyjmujemy, tak?
Dwupokojowe, trochę małe, ale bym przyjął.
Ale jakie, jaka lokalizacja?
Zapraszam.
Warszawa, Kraków?
Już mi to jest obojętne.
Tak.
Nawet Ciechocinek bym przyjął.
Czyli, czyli de, wszyscy, wszyscy deweloperzy tego kraju, gdybyście chcieli jakby na łamach Bizłyka podarować nam mieszkanie w zamian za, za sponsoring, to jesteśmy
Ale nie, w Ciechocinku trzypokojowe. Mi, mi, mi konkretnie.
Zagłosowanie.
otwarci.
Dobrze, no to, no to bloczek reklamowy mamy zamknięty. W takim razie wracając jakby do tematu, no to myślę, że to jest takie ciekawe, tak jak powiedziałeś, nie, nie widać tego i nie jest to głośno powiedziane, to będzie po prostu ekwiwalent reklamowy, nie?
A, tak.
Że pani po prostu sportsmenki będą...
Bardzo ciekawe rozwiązanie. W sumie, wiesz, gdybym był deweloperem dużym, to, to, to jest, myślę, że tania forma taka.
Jesteś dużym deweloperem, wiesz, że to mieszkanie wyprodukowanie w masowej jakby, wiesz, osiedlu kosztuje cię tam kilkadziesiąt tysięcy złotych, nie?
Tak.
No to co to nie dasz? A powiesz, że to jest właśnie to, co ty często mówisz o biznesie, nie? Wyprodukowanie mnie kosztuje kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale wartość tego mieszkania rynkowa jest milion, tak?
Tak.
Dwupokojowego.
I jeszcze inni ludzie kupują mieszkanie w bloku, gdzie mieszka złota medalistka.
Ja kiedyś, ja, ja,
O, o.
No.
ja kiedyś myślałem, że najtańszą metodą sponsor, jakby gdzieś promocji naszego biznesu w, w kwestii sponsoringu byłoby sponsorowanie jakiejś pierwszoligowej, słabej drużyny piłkarskiej, żeby po meczach, jakby dowiedzieć, kibice zaczęli śpiewać, żeby to weszło w nawyk drewno do domu, nie? Wtedy miałbym jakby promocję na całą Polskę, marki, marki, bo wiecie,
No bo no twoje hasło reklamowe to jest drewno do domu, tak?
dla domu, drewno dla domu,
I, i dla
Kurczę, ale
ale jakby
domu, tak? A
zobaczcie, to jest świetny
tutaj
kibice by krzyczeli drewno do domu.
pomysł. Ale zobaczcie, jaki to jest świetny pomysł, jakbyś na przykład miał fabrykę pasztetowej, nie?
dokładnie, nie?
Piosenki o pasztetowej.
Wiecie, no, z odpowiednim budżetem mogę się tym zająć.
I tak można.
No, ściągnij Grzegorza Rasiaka, wiesz, bo tak powiedzieć, polskie drewno w Europie.
Ja kiedyś napisałem hymn dla Rakowa Częstochowa, ale właściciel coś tam kręcił nosem, bo nie miał takiego wpływu, jak chciał.
Okej. I nie, nie, nie śpiewają do dziś, nie?
Nie no, wszystkim się podobał, z wyjątkiem mogę, mogę wam kiedyś puścić.
A są tam brzydkie słowa? To ja mi się podoba już.
Mm, nie.
No to mi się nie podoba.
Ale jest taki ten, taki ro- rodzaj śpiewu stadionowy.
Aha, to mi się podoba.
No to dobrze.
Nie, spodobał.
Jakąś, jakąś piosenkę z, z hasłem drewno do, drewno do domu, ten, dawaj, uruchomimy to w kibicach.